Nazywam się Martyna, to jest Wojtek, a to jest Mateusz. Razem stworzyliśmy projekt pod tytułem Aquanalysis, czyli miernik elektryczny, który mierzy jakość wody. Miernik mierzy takie podstawowe tak naprawdę czynniki jak pH wody, zmętnienie, przewodność i temperaturę, czyli tak naprawdę najważniejsze, jeśli chodzi o jakość wody. Stworzyliśmy też dedykowaną aplikację mobilną, która jeszcze bardziej zwiększa intuicyjność i tak naprawdę łatwość w użytkowaniu tego miernika. Pokazuje ona nam te wyniki w czasie rzeczywistym, zapisuje je, daje wskazówki co do tego i mówi tak naprawdę, czy woda jest zdatna do picia, czy nie. Chcemy w przyszłości dodać asystenta AI, który jeszcze odpowie na większą ilość naszych pytań. Nasz miernik skierowany jest przede wszystkim tak naprawdę do każdego, do osób bez specjalistycznej wiedzy, do profesjonalistów, do dzieci, do dorosłych. Może być użytkowany w domach, w placówkach edukacyjnych, czy nawet w miejscach turystycznych, tam gdzie jednak ta woda jest bardzo potrzebna do zbadania, regularnego badania wody. Nasz miernik jest innowacyjny, ponieważ na przykład przez swoją modułową budowę, która umożliwia nam szybką, łatwą wymianę uszkodzonych elementów, pozwala rozwijać dodatkowe czujniki. Jest też ekologiczny, ponieważ właśnie jak się zepsuje jakiś element, to należy wyrzucić tylko ten element, a nie cały miernik, co znacząco ogranicza właśnie ilość odpadów. Bardzo chcielibyśmy się dostać na Politechnikę Białostocką, ponieważ interesujemy się mechaniką i elektroniką. Ja bym chciała pójść akurat na Wydział Mechaniczny, a koledzy na elektryczny. Bardzo chcielibyśmy dostać indeks i myślimy, że jednak go dostaniemy.